W Centrum Kultury i Sztuki w Śmiglu wystąpili laureaci Ignysiowego Lauru dwa tysiące piętnaście. Występy poprzedziło złożenie kwiatów na grobach osób związanych z muzyką dudziarską, w tym Edwarda Ignysia, propagatora i nauczyciela gry na dudach i skrzypcach.
Edward Ignyś, nauczyciel z zawodu, zamiłowania muzyk ludowy, był założycielem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku Kapeli Śmigielskiej. Kapelę tworzyli.
Edward Ignyś oczywiście, który był założycielem, wieloletnim prowadzącym tą kapelę, ale był tam również Edmund Wasielewski, który grał na dudach, Józef Grześkowiak również na dudach, Jan Lisiewicz na skrzypcach, Marian Nadolny na dudach, Antoni Sadowski na skrzypcach i Walenty Wasielewski na skrzypcach. Żaden z tych wspaniałych muzyków dziś już nie żyje.
Przez lata Edward Ignyś uczył też młodych ludzi gry na dudach i skrzypcach, propagował muzykę ludową. To było jego credo życiowe, mówiła prowadząca koncert laureatów Zofia Dragan, regionalistka z Bukówca Górnego i uczennica Edwarda Ignysia.
Witam bardzo serdecznie przede wszystkim burmistrza gminy Śmigiel, panią Małgorzatę Adamczak.
Dopóki są młodzi ludzie, którzy kultywują muzykę ludową przodków, dopóty ona przetrwa. To nasze dziedzictwo, które trzeba pielęgnować. Regulamin Ignysiowego Lauru przewiduje, że mogą w konfrontacjach występować zespoły młode, które grają ze sobą nie więcej jak trzy lata. To zachęta dla młodych muzyków i często ich pierwsze nagrody i wyróżnienia. Podczas koncertu laureatów wręczono wyróżnienia i nagrody w kategorii skrzypce. Pierwsze miejsce zajęła Natalia Duda, drugie Patrycja Kozłowska, trzecie ex aequo Katarzyna Józefiak i Julia Dominiczak. W kategorii dudziarze wręczono wyróżnienia i nagrody dla Adriana Maćkowiaka za pierwsze miejsce, drugie miejsce zajęła Małgorzata Szymankiewicz, trzecie Adam Robiński. Uhonorowano także mistrzów, czyli nauczycieli młodych muzyków. To następcy Edwarda Ignysia. Dzięki ich pracy muzykowanie przechodzi z pokolenia na pokolenie. Tegoroczne konfrontacje trwały dwa dni. Młodzież wzięła udział w warsztatach zorganizowanych w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Nietążkowie. Tam ćwiczyła grę na skrzypcach i dudach, a także przygotowywała się do wspólnego występu wszystkich kapel na scenie Centrum Kultury w Śmiglu. Koncert laureatów uświetnił występ zespołu pieśni i tańca Żeńcy Wielkopolscy.
Przed publicznością wystąpiły także gościnnie kapela z Gołębina Starego, Koźlarze oraz kapela Manugi z Bukówca Górnego, która z ogólnopolskiego przeglądu muzyków prawdziwych wróciła ze Szczecina z drugą nagrodą. Organizatorami czwartych wielkopolskich konfrontacji młodych dudziarzy i skrzypków kapel dudziarskich imienia Edwarda Ignysia, Ignysiowy Laur dwa tysiące piętnaście byli burmistrz Śmigla, Stowarzyszenie Miłośników i Folkloru Żeńcy Wielkopolscy. Ignysiowe Laury odbywają się co dwa lata. Burmistrz Małgorzata Adamczak już zaprosiła młodych muzyków do Śmigla w dwa tysiące siedemnastym roku na piąty Ignysiowy Laur.